Witam Państwa serdecznie. Oto przyczyna nieodpalenia skutera po wymianie modułu, po wymianie cewki, po wymianie iskrownika. Skuter nadal nie odpalał. Przyczynę znaleźliśmy z synem w zaworach, niestety. Wydechowy zawór. Nie wiem, czy to jest widać na słońcu. Wypalone. Tak jak widać. Widzę, że widać elegancko. Wypalenie zaworu nieszczelne. Po wlaniu benzyny ekstrakcyjnej natychmiast, natychmiast uciekała. Czyli kompresja uciekała i przyczyna nieodpalania, niechodzenia była, jak wiadomo. Jutro jedziemy kupić nowy zawór, być może nową głowicę i zobaczymy, nagramy, ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję.